Witam w następnym filmie z gotowania. Obiecałem, że będzie następny film. Znaczy, że dzisiaj będzie film. Ale nie mówiłem, co będzie. No, tak trochę. Jestem dzisiaj lekko wkurwiony, bo miałem dzisiaj dwa kolosy z maty. I lekko mi się też nie chce. Więc dzisiaj będzie coś prostego i smacznego. To znaczy pizza. Pizzę przygotowywuje się następująco. Bierzesz pudełko z pizzy, patrzysz, ile trzeba, obierasz pizzę z folii. To może być najcięższą rzeczą w tym procesie, to znaczy obieranie pizzy z folii. Bierzesz to i wkurwiasz do piekarnika. O, ale nie tak. Znaczy mogę to w sumie położyć. Akurat nasza pani domu wyposażyła, wiedziała, że tu studenci będą mieszkać i wyposażyła nas w takie specjalne ustrojstwo, które nazwała kratą do pizzy. Więc można użyć kraty do pizzy. Jest to wskazane nawet. No i napierdalasz. Ile tam kurwa było? Nie pamiętam już. Mm. dwanaście, dwieście dwadzieścia pięć. No i krążek się smaży. I to w sumie wszystko z przygotowań. Widzimy się na próbie smaku. Wygląda na to, że już się zrobiło. Ech, kurwa. Więc można na, na, napakować to na talerz i próbować zjeść. Kurczę, no. Tu jedną ręką może być ciężko przeprowadzić taką operację. No ale chuj, postaram się. A kurwa, gorące.
Opa! No i jest. Oczywiście do tego trzeba jeszcze dodać studencką przyprawę, to znaczy ketchup. Oczywiście ketchup pudliszki, bo inne są obrzydliwe. Napierdalasz sobie tego tyle, ile chcesz. No i co? Test smaku. Włożę kamerę. Tak. Się. O, test smaku. Mm. Brzegi są całkiem niezłe. Kiełbasa też jest smaczna. No, do środka się jeszcze nie dogryzłem. Nie wiem, czy to widać tam, czy chuj. Ale jest to zjadliwe. Wierzcie na słowo. Nie jest to lepsze niż ryż z kurczakiem. No ale cóż. Całkiem smaczne. Więc taka ocenka może być hmm, osiem? osiem i siedem pi przez cztery na dziesięć. Dziękuję, pozdrawiam.